Siema, w tym filmie gramy Bedwarsy na Coxcrafcie, ale mamy challenge. Gramy tylko na F pięć. Wydaje się to proste, ale sami zobaczycie, jaka to była męczarnia. Zanim zaczniemy, walnijcie suba i lajka i podbijcie ten film, bo to serio dużo daje, a was nic nie kosztuje. Bez dłuższego gadania, lecimy z filmem. Dobra, masz włączone F pięć? Już sobie włączyłem.
Mam, mam, też mam.
Może ja teraz pójdę na diament, tak inaczej, nie?
Nie wiem, bo ja w sumie raszuję morskich.
Oni się budują na nas?
Nie, ale ja się na nich buduję, tylko że mi wełny zabrakło.
Oni się budują na nas.
No, bo ja się na nich tak ładnie Godbridge'em zbudowałem. Tylko mi wełny zabrakło.
Różowy mnie zwalił.
No spokojnie, do nas morski idzie.
Dobra.
Czekaj, zjem złote jabłko.
Walę go.
Dawid Jasper. Elo?
Dobra. Mam dwa i pół serca. E, różowy idzie na diamenty. Nie?
A ja lecę na morskich.
Diamenty wzięli. Ej, a jakbym teraz im tak zniszczył łóżko, tako? Ej, dobra, im, im idę zniszczyć łóżko.
Yy, to leć. Tylko że na nas lecą morscy.
Zniszczyłem łóżko.
A nam też zniszczą.
No to co ty robisz?
Morscy. A nie, dobra, nie jeden.
Dobra, gites, gites, gites.
Bo strapkę mu dałem.
Zbieramy, zbieramy.
Kolega ma jeden H P. O, hej, chodź.
Idzie? Proszę, zrobiłeś go.
Jest, dead.
Nice. Ej, nice mordko, ale idą na nas. Nie, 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 idź na wartę, idź na wartę. Idą na nas.
Ale we dwójkę?
No i wziąłeś dwóch było.
Ale y, zależy kto mo... Y, morscy?
Jakichś dwóch chłopów było. Nie wiem, wziąłem na F pięć. I to...
Różowi.
No on jest sam chyba, nie, dwóch jest. Zostań na bazie, bo to jest trochę niebezpiecznie na F pięć, tak chodzić.
I morskich nie ma w ogóle.
A to gdzie oni są?
Morscy zdechli.
Ja ich spróbuję wyzwalić, nie? To jest chyba jedyne, co mogę zrobić.
Morscy od zielonych, by the way, zdechli.
Serio? O, ma firebola.
No, nie, tylko mi w bazie nie ma jak coś.
Rzucił mi firebola przez ścianę. To ty?
Z bazy.
To ty?
Tak, to ja fireballem.
Możesz lepiej obudować nam beda teraz, nie?
No, zaraz obuduję. Tylko pod jaksy pójdę, mam dwa.
Ja tych różowych cały czas podjeżdżam.
Dawaj, raszuj, raszuj ze mną. Firebola zmarnował, kupię ochronę.
Okej, ja gonię ich. Pościg robię.
Tylko zieloni, żeby nas dostał.
Różowy jeden zdechł. Trzymasz się tam, mordko?
Yy, nie, zdechłem.
Dobra, spoko.
Ale go biali dojeżdżają.
Dobra, już różowych nie ma.
Nie mamy wroga żadnego.
Na razie. A ja pójdę na tych białych. Tylko bym musiał kilof kupić. Bo to nie jest chyba jakoś trudno im zniszczyć. Tylko endstone'a mają.
Ja idę na zielonych w sumie.
Dobra, a kto beda popilnuje?
Mm, znaczy nie idę na zielonych, bo oni chyba na nas będą raszować.
To ja bym radził w bazie w sumie zostać.
Okej, a ja niszczę... To są żółci? Nie, to są biali. Nie, spadłem do dziury. A, oni mają zniszczone łóżko.
Nie. No, my mamy tylko teraz beda. Jeden został jeden zielony i jeden biały.
Bez kitu, jako jedyni. Ej, to musimy wygrać. <laughs> Teraz.
No i dlatego może ja zraszuję sobie zielonego, ale to zaraz, bo spadłem do voida. I dobra, idę zobaczyć, gdzie jest zielony. I go od razu zraszuję.
Dobra.
Zielony jest u żółtych.
Ej, zielony nie są u nas!
Raszuję. Wiem, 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 widzę, jestem.
Nawet... Uff.
Spadł!
T T? Żyj!
Właśnie wiem. Dawaj, proszę cię, zabij go.
Mogę czas grać, mogę czas grać. Czas zagrałem. Dobrze, zabiłem go.
Kolega dead jest.
Dobra, jakbym tak teraz wjechał w niego, to bym nic nie zrobił. Więc chyba dobrze zagrałem, nie?
Obuduj beda. Obuduj beda, a ja lecę na...
A tylko jeden biały został. Nie, on tu jest. On jest na tych, tych morskich. Obok nas. Fireballem tam się dostał, no.
Serio?
Widziałem. Idzie ja spadłem. Idę do niego. Ej, dawaj do niego, szybko, on sam. Czemu tą zbrojkę ma? E, no co za ziomek. Najgorzej, on chyba idzie na nas.
On leci, on... Nie, on gdzieś leci.
Gdzie on leci? Do nas?
Nie, on ma tak loła.
O, gdzie on jest?
Leci u morskich.
On ma dobrą zbrojkę ogólnie. Jak my nie, to przegramy, to będzie lipa.
No, on ma diaksowo.
On idzie na emeraldy. Ja idę po generator. To ja kupię sobie jakoś ten i kończymy z nim. Ej, bo on miksturki kupi sobie teraz. Kup sobie najlepszą zbroję, jaką możesz kupić.
Tylko mnie nie stać. Ja lecę go zraszować.
Ale on to może wygrać.
A ja mam dobre umiejętności.
Już raz mi kiedyś pokazałeś swojego good bridge'a, nie?
Dodaj to na filmie, ci błagam. Odsuń się.
Nie, nie, ja dobuduję, czekaj. On ma niewidkę, on ma niewidkę, on ma niewidkę i ja idę na bazę.
Mamy białego. Nie, on, yy, on jest w siebie w bazie.
Wiem, wiem, ale on idzie, ale on idzie właśnie do nas. Do bazy chodź szybko.
Fireballem! Zrzuciłem go!
Rzuci...
<laughs>
Dobra, tak jak wcześniej. Ja spróbuję na diamenty się podbudować, dobra?
Mhm. A ja do nich godbridge'em.
God Bridge mówisz.
<laughs> Ale no teraz lepiej wyszło, no teraz lepiej.
<laughs> To, to, to jest taki good bridge jego, nie?
X D. Ej, mówcie nas raszują.
Oni się budują na diamenty. Nie, oni poszli na diamenty i mają tylko endstone'a, więc to chyba możemy ich zraszować zaraz. Kupię kilofik, lecimy do nich. Jednego diamenta mam, to odłożę do E C K. Ty T T idziesz?
No ja idę już.
A ty zdechłeś?
Mhm.
Ja mam sześć wełen. Weź wełnę jeszcze. On tu jest.
Lecę.
Chodź, chodź, chodź. Ja na dachu u nich jestem. Ej, gonią mnie. Biją mnie. Zdechłem. Poczekaj, wełnę kupię, dobra?
Kupy, tylko nie wiem, czy oni nas raszować teraz nie będą.
Chodź na nich teraz właśnie szybko.
Yy, żółty jest na środku.
No i co? Idziemy na tego pomarańczowego. Ej, spadł, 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 spadł!
Emeraldy zbiera.
Teraz nasza szansa. Jest tylko jeden. Chodź tu! Weź się bij z nim. Ja jeszcze łóżko.
Ja go, ja go biję, ja go biję.
Nie, zniszczyłem łóżko jakoś.
Zniszczyłeś.
Zniszczyłem łóżko? Bez kitu.
Tak. Dead jeden.
Ty, dwóch zabija. No i dobra. A jakie teraz itemy ja mam? What the shit?
Żółty jest u nas.
A zabijesz go?
Nie wiem, bo ja na diamentach jestem z nim. Yy, żółty ma loła, bardzo, bardzo dużego.
Wiem. Rzucam jego firebole. Ej, jeszcze niebieski idzie na niego. Biją się.
Dobra, niebieski chyba nie idzie na nas. Spoko. Ej, idź na beda! Ja idę zniszczyć właśnie różowym beda.
Ej, idzie nam na beda, idzie nam na beda.
Ale to... Oj.
Niebieski nam beda zniszczy.
Dobra, różowi nie mają.
I on na mnie jest.
Ktoś mnie na niewicy zabił. Tym akcentem kończymy ten film. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Do usłyszenia. Elo!